Zobaczył, że to nie jest tak łatwo. Najchętniej on by zapomniał o tej walce, my też, bo zaprezentował się fatalnie, był na deskach, ostatecznie wygrał, no ale rywal przewrócił się właściwie ze zmęczenia, nie po jego ciosach. Teraz Szpilka spokojniejszy, nie atakuje szaleńczo. Teraz trafił prawym. Szpilka oglądał jedną walkę Marbry na wideo. No i prorokował, że na pewno wyjdzie, żeby bić się, na pewno nie padnie, jest pewny siebie. Będzie dobra walka, miejmy nadzieję. Widzimy troszeczkę innego Szpilkę, spokojniejszego, bardziej wyrachowanego. Sylwestra w Nowy Rok sporządził cyrograf. Postanowił, że zero alkoholu, zero imprez, maksimum 106 kg wagi, pas WBC Baltic, miejsce w dziesiątce WBC pod koniec roku. No i żeby to zrealizować dzisiaj, musi wygrać z Marbrą. I proszę, jest! Lewy i Marbra na deskach. Liczony Amerykanin. 45 sekund ma Szpilka na dokończenie roboty w pierwszej rundzie. Trafił jeszcze raz lewym. Spokojnie, potrzebne jest opanowanie. Jeszcze jeden mocny cios, następny. Czeka, czeka Marbra. Jeszcze jeden lewy i mamy drugi knockdown i koniec. Tak jest, koniec, koniec. Efektowne zwycięstwo Szpilki. Na pewno cieszy się jego promotor Andrzej Wasilewski, który jest tam. Drugi z półpromotorów widzimy Andrzeja Wasilewskiego. Piotr Werner jest w Zabrzu, przygotowuje galę, która będzie rozegrana 21 kwietnia. Dziękujemy, dziękujemy. O, Szpilka zdobywa sympatię kibiców polskich nie tylko w Polsce, także w USA. Duży talent, duży talent.